Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam Was do odcinka specjalnego na pięćdziesiąt subskrypcji. Ogólnie chciałabym Wam wszystkim podziękować za to, że jesteście ze mną, że mnie oglądacie, że tam piszecie w komentarzach jakieś swoje przemyślenia na temat różnych zestawów i moich filmików. E, ogólnie przede wszystkim chciałabym podziękować mojej <laughs> menadżerce, Ewa, o tobie mówię, zobaczę, czy oglądałaś ten odcinek, jak się spotkamy. Ale przejdźmy do tego, co jest zawarte w tytule filmiku, czyli obejrzymy moją kolekcję Ninjago w tej części, bo podzielę na dwie części. Zobaczymy wszystkie dobre postacie, czyli Ninja i resztę. E, a w drugiej części, która będzie specjałem na sto subskrypcji, zobaczymy wszystkich, wszystkie złe charaktery właściwie. To, jak wyliczyłam cenę tych wszystkich minifigurek, możecie sobie dokładnie zobaczyć w opisie, tam mam wszystko napisane. Ale przejdźmy do właśnie głównej części <clears throat> odcinka. Także ogólnie chciałabym zacząć z moimi figurkami z Lloydami. Lloydami, różna wariacja Lloyda. Pamiętam, tą minifigurkę dostałam na urodziny razem ze spinnerem, a resztę to jakoś w ostatnim czasie przy kupowaniu figurek. Mm, jeśli chodzi o tył, no to no, wiecie, typowe dla mnie figurek. Więc jeśli chodzi o Lloyda, to to. Kolejna część Lloydów to tu przede wszystkim macie z synów Garmadona i tutaj jednego z Polybaga z minifigurki, no i tutaj z sezonu dziewiątego. Kolejne, no to tu już wchodzimy na bardziej filmowe minifigurki. E, jeśli chodzi o te filmowe, to najbardziej mi się ten Lloyd podoba z kapturem. E, był to właśnie specjalny Lloyd dodawany mm, do zakupów powyżej e, określonej kwoty na Lego Store. Jak widzicie, ta figurka wyróżnia się tym, że pod spodem ma kostium właśnie zielonego, zielonego ninja. I z takich ciekawostek to jak widzicie, tutaj ma brązowe takie włosy, takie ciemne. Było związane to z tym, że Lego trochę nie przemyślało wydruku i na, próbowali na y, czarnym, jeśli dobrze pamiętam, nadrukować białe, ale jak wiecie, no y, czarny i biały, no to wyjdzie bardziej szary, więc no troszkę nie wyszło i dlatego ten Lloyd ma szare włosy. No i ostatnie z minifigurek Lloyda są to te nowsze minifigurki. Jak widzicie, tu mamy z Łukru oraz z sezonu Legacy. Jeśli chodzi o to, która minifigurka Lloyda jest moją ulubioną, no to myślę, że postawię ogólnie na minifigurkę e, Złotego Mistrza oraz e, Z X, ponieważ no, największy sentyment mam <clears throat> do nich oraz najwięcej takich fajnych wspomnień e, przywołują na moją, do mojej pamięci.
Jeśli chodzi o kolejne minifigurki, teraz obejrzymy sobie minifigurki Nii, jak już możecie zobaczyć. Nie mam ich dużo, bo też ogólnie dużo, jej, dużo minifigurek Nii nie wyszło. Jak widzicie, tu mam jako mistrzynię wody, tutaj dwa warianty Samuraja X. Jeden był z gazetki, drugi z sezonu y, y, Opętanie z duchami. Jak widzicie, jedna jest tutaj w, maskę, w masce Samuraja X, natomiast druga z włosami. Kolejne minifigurki to będą z sezonu już ósmego i dziewiątego, jak widzicie. Tutaj pierwsza minifigurka jest z sezonu ósmego, tutaj z takim fajnym, z fajną spódniczką. Natomiast minifigurki z sezonu dziewiątego to, jak widzicie, jedna w kapturze, druga z włosami, które muszę przyznać fajnie się prezentują te włosy i ogólnie. Jeśli chodzi o tył, no to nic nadzwyczajnego. E, ostatnie minifigurki Nii. Są to minifigurki z Łukru. Jak widzicie, co jest ciekawe, e, Nya w białym wdzianku miała dostępną taką fryzurę, typową dla serialu. Natomiast Nya w czarnym ubraniu miała filmową stricte fryzurę, czyli no możecie tutaj zobaczyć szybko, jak się zmieniała jej fryzura na przestrzeni lat. Kolejne minifigurki to będą minifigurki Jaya, ale zanim je pokażę, pokażę Wam najpierw y, tą pierwszą, która była w ostatniej recenzji z retro zestawu. Jak pamiętacie, jest to pierwszy outfit y, Jaya. Natomiast jeśli chodzi o kolejne, no to tutaj mamy mm, Jaya z drugiego sezonu, właściwie pierwszego, jak to nazywa je. E, są, jest to Jay w stroju Kendo, pierwszy strój Kendo, jaki wyszedł, pamiętam, w zestawie Perła Przeznaczenia. Tutaj natomiast Jay z Polibaga, pamiętam, z turnieju żywiołów. Dalej, mm, tutaj również mamy mm, Jaya z turnieju żywiołów, tutaj natomiast z sezonu Opętanie z duchami. Jeśli chodzi o tył, no to jak widzicie, każdy z nich ma jakiś tutaj napierśnik czy coś w tym stylu. Dalej mamy mm, Jaya albo Jay'e, <laughs> jak to woli, nie wiem jak go odmieniać, e, z sezonu z piratami, z mm, Rąk Czasu, Władców Czasu, Hands of Time oraz z sezonu Synowie Garmadona, a właściwie to już jest Hunted, ze względu na to, że jak widzicie ma tutaj rozdarcie na kolanie. E, kolejne minifigurki to mm, z sezonu właśnie synowo, synowie, nie synowie, tylko e, Hunted oraz z mm, filmu. Jak widzicie, jeden tutaj Jay w stroju Wukru, natomiast drugi e, w kostiumie takim filmowym. Jak również możecie zobaczyć, no to tu fryzura Jaya też się zmieniła na przestrzeni film, a serial. Jak widzicie, tu ma, w serialu miał bardziej rudawe włosy i przylizane. Tu natomiast w filmie miał takie y, rozpierzchałe, wiecie, no jak Harry Potter, że tak powiem, takie porównanie moje ulubione.
Kolejne minifigurki są to minifigurki Cole'a. W przyszłości dojdzie jeszcze minifigurka z pierwszego sezonu, bo zamówiłam sobie smoka, ale o tym ci, może już był odcinek na kanale. Także jak dobrze pamiętam, ta minifigurka była z Polibaga z autkiem, ta natomiast z tego samego zestawu chyba co mm, właśnie Jay w stroju Kendo, ale mogę się mylić. Mm, kolejna partia, no to tutaj y, moje ulubione minifigurki, właściwie Cole'a wariacje. Są to y, tutaj z takim duchowym ubraniem, właściwie główką duchową bardziej, jak widzicie, taka ala przezroczysta niby, taka, no wiecie, coś widać, że Cole jest, Cole jest jakiś nieswój. Tu natomiast ta minifigurka należy do jednej z moich ulubionych ze względu na te rączki, na te niezwykłe nadruki, jak widzicie, jest tutaj przezroczyste rączki oraz czerwone dłonie tutaj, jak widzicie, z energią jakąś. Jeśli dalej idzie, no to tu mamy e, minifigurki z sezonu Ręce Czasu, Hands of Time oraz ta jest chyba akurat z Polibaga, jeśli się nie mylę, właściwie z saszetek z gazetek. Natomiast tu przechodzimy do minifigurek z sezonu e, Synowie Garmadona, jak widzicie, no to tu możecie się domyślić, że Hunted, ze względu na to, że e, ma podartą, podarty już ten cały swój strój. Natomiast tutaj jest filmowy Cole, wiecie, taki w stroju normalnym, jakby, y, wiecie, takim po cywilnemu. Jeśli chodzi o minifigurkę teraz, jak widzicie, Kaja będę wam pokazywać. To jest minifigurka z pierwszego sezonu. W ogóle nie zrozumiałam, nie wiem czemu, jak widzicie, w porównaniu, porównajcie sobie minifigurkę Jaya z pierwszego sezonu, a Kaja, dlaczego nie ma on też na druku smoka, nie wiem, jeśli wiecie, to możecie mi wytłumaczyć. Ale przechodzimy dalej. Tu mamy minifigurkę Kaja, z której jestem zadowolona, ze względu na to, że jest ona z sezonu z Mroczną Wyspą, tutaj z Rebooted, a tutaj z jakiegoś właśnie polibaga chyba, albo saszetki, nie pamiętam już tych wszystkich minifigurek, bo tyle ich miałam. E, tu mamy Kaja z sezonu Turnieju Żywiołów, jak i również tutaj. Ta natomiast jest też chyba z polibaga, ale nie, po, nie potrafię sobie jej skojarzyć. Jak widzicie, były ogólnie dwa warianty strojów na turnieju żywiołów, jedne bez rękawniki, tak że tak powiem, natomiast drugie full, taki cały strój. Kolejne, z których jestem też bardzo zadowolona, jest to ogólnie, ale po kolei, z sezonu duchowego, z sezonu y, Podniebni Piraci i z sezonu Ręce Czasu. Jak widzicie, ogólnie ta minifigurka mi się najbardziej podoba, ze względu, że jak widzicie, posiada takie oczy energii, że tak powiem. Widać, że Kai tutaj swój potencjał wyzwala do walki z władcami czasu.
Tutaj kolejne minifigurki, ta natomiast jest właśnie z Polybaga, również z sezonu Ręce Czasu. Ta jest już natomiast z Hunted, z dziewiątego sezonu. Jak widzicie, tutaj mam nad-, mm, obdarty rękaw, nie ma całego. A tutaj natomiast po cywilnemu z filmu Ninjago. I ta figurka ogólnie pojawiła się w tym największym zestawie z Ninjago z filmu, w tym takim, mm, mieście Ninjago. Tak, chyba tak to się nazywało. Ale przejdźmy teraz do jednej z moich ulubionych postaci. Jest to Zane. Jak widzicie, tu mamy Zane'a z pierwszego sezonu i podobnie jak Kai ma też taki inny outfit niż normalnie. Nie wiem, możliwe, że w trakcie tamtego pierwszego sezoniku się im to zmieniło, ale jestem pewna. Tutaj już, jak to określają, e, Zane Z X, to tak mówią na te właśnie stroje z tutaj takim krzyżykiem oraz napierśnikami. Tutaj Zane, y, pamiętam, miałam go z książeczki, taki wiecie, po czternaście złotych z ostrzem cza-, y, nie ostrzem czasu, tylko technoostrzem. Jest to Zane, Zane z serii Rebooted, reaktywacja. Kolejne, tutaj również jest Zane z reaktywacji, ale ten chyba był akurat z gazetki. Tutaj natomiast dwa Zane, które mi się najbardziej podobały, były to mm, tytanowy właściwie już Zane z turnieju żywiołów, jak pamiętacie. Bardzo mi się, pamiętam, podobała ta maska, tutaj właściwie głowa pod y, maską. Tak, no, ciekawe, zupełnie coś innego, nikt się nie spodziewał, pamiętam, że Zane tak będzie wyglądał. Tutaj druga część główki. No ale ogólnie już możecie zobaczyć różnicę czasami pomiędzy tymi gazetkowymi minifigurkami, a tymi z zestawów. Jak widzicie, tutaj brakuje właśnie tego znaczka, co ma tutaj na głowie, oraz naramienników. Jeśli chodzi o kolejną partię Zane'ów, mamy tutaj również Zane'a, też mi się wydaje właśnie z tego sezonu niby duchowego, ale nie, nie wiem, coś jakby pomiędzy turniejem żywiołów, ale pamiętam, że on był właśnie z gazety. Ten natomiast jest z sezonu duchowego, z zestawu, pamiętam, tej walki dwóch robotów. Tutaj Zane, który mi się na serio bardzo podoba, od kuzyna dostałam, pamiętam. Mm, Zane z Airjitzu. Tutaj ta twarz super wygląda, muszę przyznać, takie, no wiecie, trochę po, um, powrót do tych minifigurek z e, sezonu drugiego, gdzie ninja odkrywali swój potencjał właściwie. Dalej ostatnia, ostatnia partia minifigurek z Zane'ami. Są to minifigurki tutaj, jak widzicie, jest to chyba z sezonu duchowego albo Ręce Czasu, nie wiem, bo te minifigurki były bardzo podobne. A tutaj dwa z synów Garmadona, oczywiście już możecie widzieć, ten jest z synów Garmadona właściwie, a ten z Hunted z sezonu dziewiątego, już widzicie tutaj różnicę od razu pomiędzy tymi minifigurkami.
Teraz przejdziemy do takich, no, jeszcze jedna partia. Sensei Wu, no przecież jak można o nim zapomnieć. Nasz mistrz, dzięki któremu mamy właściwie Ninjago, właśnie Ninja, naszą drużynę i serial. Jak widzicie, jest to ten z pierwszego sezonu, tu w czarnym outficie, z nadrukiem złotego smoka. I resztę Wu, jaką posiadam, dobrych oczywiście. Taki lekki spoiler. Mamy tu z Bounty, znaczy się z Perły Przeznaczenia z pierwszego sezonu. Tutaj natomiast z mm, Rąk Czasu, a tutaj z sezonu dziewiątego Hunted, z gazetki akurat. Jeśli chodzi o to, czym się różni Wu z pierwszej edycji versus ten z drugiej. Hmm, chyba pomyliłam. Dobra, ten jest z Bounty, przepraszam, że ten drugi jest z Bounty, a ten jest właśnie z Rąk Czasu. Czemu rozpoznaję? Bo ten z Rąk Czasu miał tutaj flet właśnie e, wężowy w, mm, na plecach właśnie założony za pasem, a ten pierwszy miał tylko nadruk smoka, jak widzicie. Ogólnie bardzo fajne minifigurki. E, teraz przejdziemy jeszcze do naszych pobocznych bohaterów. Jak widzicie, mamy tutaj Skylor, mistrzyni bursztynu, Ronin, e, ogólnie Skylor jest z sezonu dziewiątego, ta minifigurka przynajmniej. Mamy tutaj Ronana, Ronina, jak to woli. On był akurat z Polibaga, z gazetki. A tutaj mamy Pixal, naszą, właściwie to samuraja, ale kto wie, ten wie, że to jest Pixal tak naprawdę. Ta minifigurka też jest z sezonu dziewiątego, z tego samego setu co mm, Skylor. Tak, Skylor. Takie minifigurki poboczne teraz to na pierwszy rzut oka, dobrze, no to kto wie, niech pisze w komentarzach, ale już wam mówię. Jest to, są to minifigurki rodziców Kaja i Nii. Jest to mama Kaja, mistrzyni wody. Natomiast tutaj tata Kaja, Jezus, nie pamiętam jak mieli na imię. Zaraz sprawdzę i możliwe, że on tu napisze. Natomiast tutaj ojciec Kaja i Nii, mistrz ognia. Ogólnie tutaj plecy, no pleców nie mają jakoś ciekawo zadrukowanych, ale oto z jakiego zestawu je dostałam, to miałam je w zestawie z Kuźnią Smoka z sezonu dziewięć, yy, wróć, z sezonu yy, Władcy Czasu. I jeśli jesteśmy w temacie rodziców, no to pam para pam. Tutaj mamy minifigurkę pierwszą Garmadona z sezonu Reaktywacja. Jak widzicie, taka mina, wiecie, surowego senseja, jak był już dobry po przemianie. Yy, ogólnie, jak widzicie, drugiej twarzy on nie posiadał.
Mm, I teraz Koko jest to. Jezu, ja byłam taka zła na filmie, że y, ko- zrobili z Koko nową mamę Lloyda tak naprawdę, a nie wrzucili do filmu Misako po prostu. Nie wiedziałam czemu, ale dobra. Y, jak widzicie, mamy tu w dwóch różnych outfitach. Ta akurat jest z miasteczka Ninjago, tego co wam mówiłam wcześniej, a ta natomiast jest z tych polibagów małych saszetek, wiecie, tych za siedemnaście złotych z minifigurkami. Jeśli chodzi o takie jeszcze ciekawe minifigurki ze świata Ninjago, no to mam tu dla was trzy, takie, które mi najbardziej wpadły w oko właściwie i yy, uważam za warte poświęcenia uwagi. Jak widzicie, mm, mam tu dwie minifigurki z tego właśnie miasteczka Ninjago i jedną z sezonu Day of the Departed, jakoś tak. Czemu akurat je wybrałam? Już wam mówię. Jest to ta minifigurka, mm, ogólnie wpadła mi w oko ze względu na to, że jak widzicie ma taki fajny nadruk na koszulce z Lloydem. Jeszcze nie sprawdzałam, co ten napis oznacza. Może zobaczę i wam napiszę. Z tyłu ta minifigurka nic nie ma, ale no sam przód może nam wynagrodzić, to taka no super koszulka. Jak ktoś zna serial, to wie, że środkowa minifigurka to jest Pan Yamma, właściciel sieci komiksów, tam właśnie. I ogólnie no wybrałam go dlatego, że jest w miarę rozpoznawalną postacią w Ninjago i kto oglądał wszystkie sezony, ten go kojarzy. A tą minifigurkę wybrałam ze względu, dla, chciałam wam pokazać ze względu na to, że jest to, się śmieli, taki nowy mm, ninja. Ogólnie słyszałam, że Lego kiedyś właśnie zrobiło konkurs na nową postać Ninjago i właśnie Jimmy wygrał, właśnie mm, ten obrazek wygrał z tą podobizną ninja i dlatego właśnie został wrzucony do serialu. Yy, nie wiem, czy to prawda, słyszałam to, ale no raczej chyba tak, chyba tak było, bo to słyszałam od kilku osób, więc yy, raczej chyba w miarę potwierdzone info, w sensie nie dam sobie ręki uciąć, tak dziewięćdziesiąt dziewięć procent mogę powiedzieć, że tak było. E, jeśli chodzi o tył minifigurki, no to tutaj mamy taki śmieszny obrazek, że wiecie, przykleili mu takiego, nie wiem, czy to komik, czy coś w tym stylu, nie wiem. Ale jeśli chodzi o te minifigurki, no to jak widzicie są wyjątkowe i dlatego chciałam wam je pokazać. Także jeśli chodzi o część specjalu na pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, pięćdziesiąt tysięcy, tak, chciałabym, na pięćdziesiąt subskrypcji, to na tyle. Powiedzcie mi, które minifigurki wam się najbardziej podobają. Ja się z wami na razie żegnam. Trzymajcie się i cześć!